Wracamy. Mecz finałowy, druga mapa, mapa The Nuke, którą już zaczynamy. Pistol wygrany przez drużynę Dzikie Harce na fujarce, czyli drużyna, która jeszcze żadnej mapy tutaj nie wygrała. Oni tutaj będą na pewno desperacko walczyć o zwycięstwo na tym mega zaciętym The Inferno. Tymczasem pięknie tutaj BS odbili gracze właśnie Lubimy Kebab. No i chłopaki mimo tego eko prawdopodobnie wygrywają, więc to świadczy niestety o tym, że bardzo, bardzo niekonsekwentnie pogrywa tutaj zespół drużyny Tero, czyli Dzikie Harce na fujarce w składzie N, Inside, Kaldi, Freeze, Fries, nie wiem, to jest chyba po niemiecku, nie będę tutaj, bo poliglotem nie jestem. Baku, No Way, Gruby, to jest zespół Dzikie Harce na fujarce. Za to lubimy kebab, Ops, Drewniak, Naleś, MXF i Nuke. Bardzo powoli, nie wiem jakim tutaj celem, w jakim kierunku tutaj chcieli chłopaki to rozegrać, stali na tej pochylni, na tym przedsionku pochylni, już poza radiem, czyli troszeczkę bliżej. Co chłopaki zrobią? Tutaj stara się manipulować tymi drzwiami Inside, MXF na daleko. No i właśnie to jest ten skan, o którym mówiłem. MXF tam starał się zeskanować troszeczkę za wysoko mi się wydaje, ale bez większych problemów. Przypominam, to jest runda ekonomiczna. Pierwsze dwie rundy po przegranej pistoletówce zawsze drużyna, która ma 0 na koncie, gra z pistoletami, chyba że w przypadku terrorystów została powtórzona bomba, wtedy tych pieniędzy jest więcej i po prostu opłaca się kupić tą broń. Opłaca się zagrać pełny ekwipunek, a może a nuż się uda, trafi się runda. No to już tylko zależy od samych graczy. Nie ma tutaj przypadku, chociaż w takich sytuacjach 1 versus 1, 2, 3 czasami jest ono potrzebne. Teraz flash niezbyt udany przez MXF-a, przed chwilą widzieliśmy, dopiero on teraz ten flash znaczy zszedł mu z twarzy. Bombsite dolny tymczasem zakręcili tutaj No Way, który jest sam na 1 versus 3. Zobaczymy, czy sobie poradzi. No już tutaj mało brakowało, a byłyby pieniądze dla drużyny terrorystów. Nie jednak. Tak się właśnie dzieje. 3-1 dla antyterrorystów. Dzięki wygranej rundzie chłopaki wychodzą na prowadzenie. No i póki co to oni są zdecydowanym faworytem tego meczu. No to zrób.
No, ekran. No i tutaj musiałem pogonić kogoś. Hołotę do roboty. <laughs> 1-0 dla... 1-4, przepraszam. <laughs> Dla antyterrorystów, przepraszam, to nieprofesjonalne totalnie z mojej strony. Po prostu trzeba kilka fotek porobić, abyście mieli co oglądać na fanpage'u, żeby tylko ta nasza transmisja na żywo z Warszawy, z Best Gamers Tournament nie była jedyną pamiątką z tego właśnie turnieju. Znowu wszędzie ślepo, masa fleszy, dziesiątki fleszy rzuconych przez najbliższe 10 sekund. No i co? No i tutaj widzimy sobie spaceruje spacerkiem, wędruje tym dworem tutaj zupełnie nie... A teraz dziwna sytuacja. Myślałem, że on sfragował tam antyterrorystę, tam chyba Inside mu pomógł i to od niego frag. Terroryści lepiej teraz w tej rundzie wypadają. No widzimy huśtawkę. Ciężko tutaj wskazać, kto sobie lepiej radzi. Naleś, który skanuje teraz z okna. Ten skan już tak mniej popularny. Mapa bez ścian, przypominam. Tutaj można samymi strzałami przez ścianę, co jest trochę absurdalne, jeżeli chodzi o właśnie rzeczywistość, żeby wszystkich przez ścianę zabijać, no nie bardzo. Naleś, ależ tutaj idealnie pomaga, dobry cover, ale teraz dostał flesza i no way to wykorzystał. MXF-a zabija. MXF-a, który tam bombę chciał rozbroić, no i nic z tego nie wyszło. Jest runda numer 2 dla terrorystów, bardzo teraz z głową to rozegrali, no i wielkie, wielkie brawa dla graczy drużyny Dzikie Harce na fujarce. No te nazwy mnie rozbrajają od początku do końca tego BGT. Bardzo schematycznie jak zwykle, wszędzie smoki i flash, ale teraz się pomylił Obsy katastrofalnie, nie zabijał. Chciał zabić przeciwnika, ale w ogóle tam nawet nie pozbawił go życia, ani tam nic większego nie zdziałał. Cały magazynek tylko wystrzelił, no bardzo, bardzo źle to wyglądało. No i terroryści to bezlitośnie wykorzystują. Tutaj można śmiało powiedzieć, że Ops popsuł tą rundę ewidentnie. Jest Inside na plecach, MXF będzie broń zachowywać tutaj ciekawie ustawiony, jeżeli nikt tam za tej czerwonej barierki nie będzie podchodzić, a po prostu na głęboko tutaj wejdzie na pochylnie, to raczej zginie. Tutaj nikt się nie będzie spodziewać właśnie gracza zachowującego broń, Naleś pewnie tak samo, ale teraz trafia, chociaż miałem wrażenie, że strzelił obok. No dobrze, takie są uroki 10-letniej gry ponad, więc nie możemy się jej czepiać. Jeszcze tutaj ma nacierających graczy, musi uciekać, musi tutaj ich zatrzymać tymi fleszami. Starał się skanować, ale jednak odpuścili. Jest kolejna runda dla terrorystów, to jeszcze ciekawy frag nade'em od No Way'a.
4-3 dla CT, przypominam, to jest pierwsza połowa mapy The Nuke, więc jeszcze sprawa ciągle otwarta. Jeżeli chodzi o sam pojedynek, to jedna mapa już wygrana przez graczy drużyny CT. Oni teraz również na prowadzeniu. Będzie starał się zeskanować z dachu. Tutaj nie mówiłem o tym skanie, on akurat trafia w gracza będącego na gnieździe, na drabinie. Właśnie tutaj ten skan trafia, gdzie stoi drewniak. No gdyby teraz tam strzelał właśnie... Nie, sorry, tamten skan akurat chyba nie tam, tylko na... O właśnie tutaj. Jeżeli stał, już by do końca tutaj doszedł drewniak, to właśnie tam ten skan trafia. Ale dobra, już się nie wyjaśniajmy, tutaj nie uczymy grać w CS-a, bo tutaj musimy skupić się na widowisku. Jest frag dla drewniaka No Way, tutaj bardzo dzielnie walczył, ale dla tej... <laughs> No może mu odwagi nie starczyło. Nie starczyło mu punktów życia, żeby tutaj jeszcze więcej zawojować. Ma dalej snajperkę, no i jestem teraz bardzo, bardzo ciekaw, czy on zdoła coś tutaj dla swojej drużyny ugrać, zdobyć, zabić, cokolwiek. No póki co miss shot i on tutaj będzie miał teraz ciężko, będą tutaj nachodzić przeciwnicy, chyba że z tym AWP się popisze. Nie, kolejny miss shot, niech on tego AWP już nie gra, niech komuś ze swojej drużyny rzuci, chociażby MX-owi albo Newcanowi, którzy chyba zbyt daleko niego. Insight jest tutaj na placu, strzela się chyba ze snajperem. No i zobaczmy, kto będzie tutaj lepszy. Naleźć akurat teraz trafia, gdy z tego powa zeszliśmy. No nieładnie, nieładnie. No tutaj pan Stankiewicz ale się zachowuje na gnieździe, naleźć tylko 2 HP po tych strzelaniach, po tych konfrontacjach na dworze, na placu. No way, teraz znów z szansą, 42 HP. Ma bombę w BS-ie, na tą bombę spogląda Newkwan. Newkwan, który patrzy na poczekalnię. Krzyżowo również na okno, ale teraz skanuje. No i właśnie, to jest kwintesencja Counter-Strike'a. Z tymi skanami, z tymi nieprzewidywalnymi bardzo skanami. Counter-Strike 1.6 się kojarzy, no może nie wszystkie FPS-y, bo w Call of Duty chyba aż takie przesady z tymi strzałami przez ścianę nie ma. Newkwan na blisko, przy kurniku. Jest tutaj skracany N, przypominam tutaj pół eko graczy drużyny Tero, jeszcze ślepo. Wszyscy chyba tutaj ogólnie na flashu, wszyscy mają biało na ekranach, a teraz znaleźć się, wreszcie się popisał tym refleksem, który w Universal Soldiers chociażby pokazywał tutaj skanowany terrorysta, szukają go usilni antyterroryści, szuka go również Naleźć, który tutaj skraca, może zaraz się nadziać gruby Strzela się za to z graczem przy drabinie na dachu. No i on tutaj gorszy, Nukman kończy. I siódma runda dla graczy lubiących kebab. No, chłopaki póki co tutaj lepiej sobie radzą. Mamy jakby taką powtórkę z pierwszej połówki. Przepraszam, pierwszej połówki, z pierwszej mapy, mapy The Inferno, na której mieliśmy jakby podobny przebieg. Nie wiem, czy to wygląda tak, jakby było troszeczkę ustawione. W każdym razie dosyć dziwnie. Najprawdopodobniej to tylko przypadek, no ale taki mały zbieg okoliczności nam wyszedł. Jest Nukman, Nukman, który wystrzega się tych granatów, będzie za to starał się flashować kolejny granat, coraz mniej punktów życia ma tutaj, więc musi za chwileczkę podjąć jakieś działanie. Nie ma tutaj nikogo, teraz wchodzą, no nie wybrał odpowiedniego momentu gracz drużyny CT, gracz zespołu Lubimy Kebaby. Jest za to N pod drabiną dachową. Trochę to jak Leroy Merlin zabrzmiało, ale oczywiście to nie jest żadna reklama. Jest za to Insight, który tutaj z bombą nie za bardzo to zrobić. Ciągle mogą mieć przeciwników z obu stron, za to N tymczasem fraguje coraz bardziej ta sytuacja jasna i klarowna dla zespołu drużyny Terror. Zostaje chyba tylko zresztą Ops z Nalesiem. Ops dwa fragi tutaj, no nadziali się na niego pod gniazdem terroryści. Ciężko tutaj przewidywać, jak w huśtawce, jak w kalejdoskopie tutaj się to wszystko nam zmienia. Jest Insight, no bardzo ładnie teraz uprzedził gracza. Przypominam, tutaj jest delay 60 sekund, więc ciężko nam się razem z graczami tutaj tym ekscytować. Nie możemy robić ghostingu, to byłoby po prostu dosyć, dosyć dziwne. Chociaż powiem wam, że na turniejach, gdzie gracze grają na przykład na scenie, mogą mieć takie specjalne, robione w technologii samolotowej słuchawki, które bardzo dobrze tłumią dźwięki z otoczenia. Oni nie mają prawa słyszeć tego, co się dzieje poza nimi, czyli chociażby dźwięków ze sceny, tam gdzie mecz jest komentowany, gdzie widownia także słucha, oraz obrazu, gdzie mogą chociażby zlokalizować ustawienie przeciwnika. Tymczasem jest sytuacja coraz gorsza dla graczy zespołu Dzikie Harce na fujarce. Ciągle tutaj obrywają, ciągle Naleś wyciąga te fragi bardzo ładnie. Ops na daleko na dworze, na placu. Jest N na radiu. I on tutaj również w nie lepszej sytuacji. 35 HP. Jest również No Way. Jeszcze gorzej. 3 HP, ale mają ciągle bomba, więc sytuacja ciągle otwarta.
A może nie do końca. No way, tą broń zachowa. Jest świadom, że 3 HP tylko na jego koncie, że on tutaj już wiele nie zdziała. Też taki zupełnie nienaturalna część Counter Strike'a 1.6, można takie rzeczy robić. Tak jakby, nie wiem, śliznąć się na to, tak to wygląda, chociaż wspiąć się na to. Nikt go tutaj nie zauważy. Spójrzmy, biegnąc na respa, dopiero tutaj z góry. Więc no, jak najbardziej dobre ustawienie, jeżeli on ma tylko tą broń zachować. Zresztą jako jedyny teraz zespół terrorystów, więc będzie runda numer 8. W tej pierwszej połówce mapy numer 2, mapy Deniuk, 8-4 dla zespołu CT. No i mamy rundę numer 13. Runda numer 13 przed nami. Jeszcze trochę, zależnie od tego, jak oba zespoły będą grały. I ciekawy jestem, czy już na finał nam zakończy się po dwóch mapach, jeżeli to gracze Lubimy Kebaby będą do końca konsekwentnie ten wynik ciągnąć, czy gracze drużyny Tero wezmą się w garść, tak jak to było na Inferno. No i będą również do końca ten hype ciągnęli. Mam również nadzieję, ale teraz Zeko, ale teraz pięknie z kolei udało mu się z tym burstem wejść. Jeszcze szansa na drugiego fraga, no teraz już tak kolorowo nie było. Ops ładnie tutaj z tego gniazda broni, coraz goręcej, ale teraz N w moment sprayuje z tego kurnika, ale już skrót z kurnika, no ciągle nam się ta akcja zmienia, ciągle bardzo dynamicznie. Jest dziewiąte oczko na konto CT, na konto zespołu Lubimy Kebaby. No i coraz gorzej to wygląda dla drużyny terrorystów. No i mamy powtórkę z rozrywki, tutaj inaczej tego ująć wręcz nie da. Jest Insight, myślę, że najsilniejsze ogniwo, jeżeli chodzi o swój zespół. On tutaj z tym iglem może zaczarować, no ale jednak nie teraz. 10-4 i przynajmniej ostatnia runda tej połowy. No póki, no jak na razie to dominacja graczy CT. Chociaż tutaj należy przypomnieć, że ta strona antyterrorystów jest zdecydowanie stroną łatwiejszą do rozgrywania. Tutaj rzeczywiście już TBS-y kryje się bardzo, bardzo łatwo, z dużą łatwością. No a drużyna terrorystów jest zazwyczaj skazana na gonienie wyniku w połówce drugiej.
Jest MXF, ale tym razem nie wyszło już mu to, co uczynił w rundzie poprzedniej. Jest Drewniak. Drewniak, który no chyba jak drewno jednak nie gra. Ale tutaj ma 15 fragów, ma i 44 HP. No way. Już tutaj będzie krył z wentyli to gniazdo, przynajmniej mieć wizję na to, co się dzieje. Coraz gorzej to wygląda, terroryści jeszcze walczą, ale Ops, no tutaj myślę, że robi za całą drużynę praktycznie w niektórych sytuacjach. Bardzo ładnie tutaj te klacz odbija. Ma tutaj dwóch graczy wentylu, no i... Ale teraz ciekawie z tym blokiem. Tutaj widzimy, że to jest jedyna broń w grze, z którą można strzelać z drabiny w CS-ie. To także jest bardzo ciekawe. Coraz mniej czasu jest w kleszczach przeciwników, no i tutaj inaczej to wyglądać nie mogło. 10 do 5 się kończy nam ta połowa. Jest piąte oczko na konto, lubimy... No, przepraszam jeszcze raz. Mamy dziesiąte oczko na konto zespołu Lubimy Kebaby. Czy nie? Na konto zespołu Inside'a, dobra. Chyba za dużo CS jak na te 2 dni, przynajmniej dla mnie, na spędzanie czasu z tak pikselową grą, gdzie jeden piksel jest prawie jak moja głowa. Nie no, przesadziłem, dobra. Zmiana strony, teraz to gracze drużyny Dzikie Harce na fujarce będą BS-y bronić, a drużyna Nukwana, czyli Lubimy Kebaby, atakować, ale teraz czemu nas tam nie ma? Frag za fragiem, dwie osoby N i Nukwan tutaj póki co najlepiej sobie radzą. Zostaje No Way z Inside'em na drewniaka. Czy on teraz tutaj podoła? Nikt go tutaj jak na razie nie ma jak zabić. Jest dobrze ustawiony w przybudówce, ale zaraz może zostać skrócony. 100 HP ciągle. Nikt go dalej jeszcze nie trafił. No Way ostrożnie na gnieździe. Inside ma wgląd na bombsite ma, ale widzimy, że już się powoli wycofuje. Drewniak nie za bardzo co zrobić. Będzie miał tutaj Inside'a, który ma niewiele HP. Tutaj najlepiej byłoby się mu wybrać, ale ma No Way'a na gnieździe, który teraz akurat tam nie patrzył. Wykorzystuje to Drewniak doskonale, ale jest jeszcze na krzyż Inside, który psuje, strasznie psuje, czy poprawi? 28 HP, jeszcze mniej Drewniak, bo 17, ma bombę, coraz mniej czasu, może to na czas rozegrać Inside. Tak to teraz powinien zrobić, ale widzimy, że idzie na żywioł, ucieka wentylem, nie, to tylko ściema, widział tam Inside lepszy Drewniak, a jeszcze raz krzyczą tam. Szkoda, że na delayu nie będzie można tych emocji poczuć, nie będą mogli tego poczuć nasi widzowie tutaj w auli Uniwersytetu. No, przepraszam, Uniwersytetu Politechniki Warszawskiej, aż mnie też te emocje pociągnęły przez chwilę i także tutaj student mnie trochę podburzył do tej pomyłki. <laughs> Student akurat Uniwersytetu Warszawskiego, swoją drogą. Pistoletówka na konto Lubimy Kebaby i to dla nich zdecydowanie duży, duży plus. Chłopaki już naprawdę są blisko zwycięstwa w tym finale.
No ale już otwiera rundę, dwa dobre fragi, ale nie spodziewałem się niczego pewnego, czy będzie jeszcze trzeci, nie, nie będzie trzeciego ani czwartego fraga. Entan jedynie urwał jakiegoś tam killa, udało mu się desperacko zabić, ale to niewiele, niewiele, jeszcze on akurat przy życiu trafił tam w głowę, ale to chyba jedyna kula, która zabrała MXF-owi fragi. Tak się z USP strzelać nie powinno. Doskonale, doskonale. Jak na razie idzie terrorystom i to oni są na pewno nie tylko przeze mnie, ale przez widzów i tutaj na miejscu, na Best Gamers Tournament i na streamie predysponowani do zwycięstwa w tym finale. Naprawdę już bardzo niewiele od tego brakuje. No, MXF ciekawy granat, na pewno nie tak chciał rzucić. Tym razem na Eko całkiem ciekawie radzą sobie antyterroryści. Szkoda, że tutaj wszystkie ich ambicje Drewniak sprowadza praktycznie do zera. Jest jeszcze N na dole i chyba gracze MXF tam Drewniak wiedzą, że raczej na bombsite górnym nikogo nie ma, bombsite'u dolnego atakować nie będą. Ci dalej czekają, nie mają innego wyjścia. Drewniak obity, można na tym skorzystać. Rzuca granat Drewniak, daje znać o sobie, lecą flesze. Tutaj starają się ewentualnych graczy CT zatrzymać. No i będzie atak na bombsite górny już na pewno. Ventil, no i spójrzmy na to tutaj chłopaki. Dobrze się ustawili, dwa fragi, jeszcze tutaj Drewniak troszeczkę MXF-owi pomógł, wielkie, wielkie brawa. Trochę szczęścia teraz miał, że tak idealnie się ustawili jego przeciwnicy, gracze drużyny Tero. Jest druga runda, no i ciekawe, ciekawe eko w ich wykonaniu. Trochę tutaj szczęścia zabrakło graczom zespołu Lubimy Kebaba. Myślę, że i tak na tym nie ucierpiał, wynik jest dostatecznie wysoki, żeby pociągnąć go do końca i zakończyć ten mecz finałowy już w dwóch mapach. Bardzo poprawnie, teraz się poprawia, jeszcze jeden frag, ale no Ops już tutaj wymierzył kilka pestek w jego głowę, nie dawał tutaj żadnych szans swojemu rywalowi. Jest No Way, No Way w kurniku, który będzie tutaj szukał Opsa, kto lepszy, zaskoczony chyba trochę przez gracza zespołu Dzikie Harce na fujarce. Ciągle walczą, ciągle walczą antyterroryści, przypominam, że to jest strona zdecydowanie łatwiejsza, więc oni tutaj zdecydowanie mogą jeszcze powalczyć, nie skreślajmy ich. CS naprawdę jest jeszcze bardziej nieobliczalną grą niż chociażby LoL czy StarCraft 2, gdzie po kilku dobrych zagraniach taktycznych już praktycznie 1/3 meczu jest już no, Jest już wiadoma. Znaleźć skan oczywiście tutaj na gniazdo, tam już na te rusztowania bliskie dachu. Mam wrażenie, że jest troszkę, troszkę za cicho. Kanter. No teraz trochę zrobiliśmy za głośno, wydaje mi się. A tymczasem ciągle walczący terroryści. No i póki co Gruby tutaj mógłby coś zabić. Może to ten moment. No way ginie. Gruby 75 KP nie może się odnaleźć na tej mapie jakoś. Jest jeden frag. Jakby chciał teraz zaprzeczyć tym wszystkim moim słowom. Czy będzie jeszcze jeden frag od niego? Chociaż powinny być przynajmniej 4. No bardzo ciężka sytuacja, że tak nawet można określić ekstremalnie ciężka. No ja tutaj, co prawda, wątpię w niego, patrząc także na jego wcześniejsze popisy. Oczywiście Nalis zresztą tutaj całe show kończę. No nie tyle co kabaret, bo pojedynek jest w miarę wyrównany dopiero teraz. Przypieczętowuje jakby to swoje usytuowanie względem przeciwnika zespół Lubimy Kebaby. Ciągle wierzę, bardzo mocno wierzę w zespół Inside'a. Póki co to bardzo dobre otwarcie od Nalesia, znowu dwa fragi, jakby déjà vu, ale teraz, déjà vu, przepraszam, tak powiedziałem jak typowy Polaczek to, ale okej, ciągle CT tutaj gorsze, ciągle oni tutaj muszą ten wynik gonić i tracą na początku rundy fragi, nie wiem czemu oni nie przewidują tych dobrych ataków, ciągle zresztą dobry respawn jest u graczy zespołu Tero, co ciekawe, szybkie te ataki i ciężko też się jest antyterrorystom ustawić, więc trochę tego szczęścia chyba, wydaje mi się, mają gracze zespołu Inside'a. Tu mam telefon, może odbierze go ktoś? No chyba nie. Tymczasem 4-2 dla zespołu Inside'a, dla Dzikie, przepraszam, 4-2 dla Lubimy Kebaby. Tak troszeczkę mnie...
Ciągle stara się, a teraz gruby, no trochę mnie zauroczył tymi fragami, mimo że tego nie widziałem, to pamiętam jego ustawienie względem przeciwnika jeszcze wcześniej. Naleźć. No i właśnie za to dziękuję ludziom, którzy tutaj są na Best Gamers. Zazwyczaj przez widownię typową dla CS-a zostałbym zweszczany, jeszcze wypluty przez nich 10 razy. A tutaj, no trochę mnie to bardziej nawet motywuje do tego, dlatego chyba nauczę się komentować StarCrafta ogólnie. Będę trochę więcej czasu z nią spędzał, bo tak naprawdę to nic o niej nie wiem. To samo o LoLu, taki CS-owy ze mnie chłopak jest. Więc może pora na to, tymczasem Drewniak, no coraz bliżej wyjaśnienia w tym meczu. Lubimy kebaby, już 5 oczek i chyba wydaje mi się, że runda meczowa przed nimi. Czy mieliśmy 10 do 5, czy 9 do 6 w pierwszej połowie? Nie mam tutaj żadnej kartki, już rękę mam dostatecznie pomazaną. MXF, Max Fame, no o tym nie wiedziałem, sorry. Tutaj do Screecha się propsik należy, gracze CT wreszcie tutaj starają się coś pokazać Baku, gdzie on jest? Baku tutaj naprawdę ładnie fraguje, trzeci frag nawet chyba od niego. Newcon kładzie bombę, ciągle CT w grze, nie ma co ich skreślać. No way, jako ostatni, no i czyżby to była runda Latero? Newkwan, runda numer 6, no i nie wiem, czy to już koniec. Tak, good game. Chłopaki skończyli wreszcie ten mecz finałowy, no tak troszeczkę mogę odżałować, że tak nam się ujednostronił ten mecz w pewnym momencie. To była chyba nawet chwila, gdy gracze z zespołu Lubimy, przepraszam, nie lubimy kebaby, lubimy kebaby, bardzo ładnie ten prym wiodło przez większość pojedynku. Natomiast chłopaki z teamu Dzikie Harce na fujarce w pewnym momencie tak jakby zatrzymali się, nie zaczęli, już przestali tak konsekwentnie dążyć do tego, co grali wcześniej. No i wydaje mi się, że to głównie ich zgubiło. Bardzo szkoda mi z tego powodu. Akurat taka dla mnie